Witajcie! Dzisiaj zabiorę Was w podróż z Raulem na Cubaguę. Taka większa wyspa niedaleko Margarity. Ale najpierw zobaczcie wstęp sami. Nie jestem może mistrzem sklejania wideo, ale wybieramy się na Cubaguę. Naszą podróż zaczynamy od poczęstunku kanapką, po czym otwierany jest bar i się dzieje. A na tym rejsie macie do wyboru nieskończoną ilość piw oraz drinków z rumem i kolą. Bardzo smaczny rum mają, natomiast my postawiliśmy na piwo z racji pory dnia, był to poranek. Wybieramy się na wyspę Cubagua, która ma powierzchnię około 24 km2, a jej mieszkańcy to jedynie kilku rybaków. Generalnie należy ona wraz z Margaritą i z Kocie, z wyspą Kocie, do Nowej Sparty. My staramy się wybierać lokalnych przewodników zamiast biur podróży i ich wycieczek. Tutaj akurat przylecieliśmy na wyspę z Rainbow, natomiast na wycieczkę pojechaliśmy już z lokalnym przewodnikiem Raulem, a tak naprawdę pośrednikiem. Za wycieczkę ze snurkowaniem zapłaciliśmy mniej niż w Rainbow opcja bez snurkowania. Okej, na plaży mieliśmy wydzielony uboższy teren, mniej atrakcji, natomiast i tak udało się zrobić kilka ujęć na tej plaży, którą oferuje Rainbow. Płyniemy około 30 minut, już zbliżamy się, jak widzicie, do wraku. Niech was nie zmyli, bo nas zmylił ten wystający kawałek drewna, desek, bo generalnie dużo osób nie zeszło na snurkowanie i niech żałują. Zaraz zobaczycie ujęcia z GoPro spod wody, jakie piękne widoki. Tam jest zatopiony ogromny statek, a jego historia jest taka, że około lat 60., 70., o ile dobrze pamiętam, statek płynął tutaj po tych rejonach, natomiast nastąpiła jakaś eksplozja i kapitan, żeby ratować swoją załogę, przypłynął właśnie na mieliznę, żeby oni mogli przepłynąć na ląd.
Filmik GoPro nagrał fotograf, który płynie z wami i za $5 od osoby udostępnia wam nieskończoną ilość zdjęć, które wam wykonał. On to zazwyczaj dosyła w ciągu kilku dni. Mi tutaj też przesłał i nagranie spod wody, bo go o to poprosiłem, i zdjęcia. Generalnie filmiki nie oddają wielkości tego statku. Jest to coś wielkości naszych okrętów wojennych polskich. A teraz zmierzamy już na kąpiel błotną z przystankiem w miejscu, w którym będziemy jedli posiłek. Natomiast płyniemy do takiego bajorka kawałeczek dalej, w którym będziemy moczyli się w błocie. Błoto śmierdzi niemiłosiernie, także dzieci nie były zachwycone, dorośli mieli z tego fajną zabawę. Po zakończeniu kąpieli błotnych, umyciu się w wodzie czystej, zmierzamy do miejsca, w którym będziemy odpoczywać resztę wycieczki.
Na miejscu otrzymacie obiad, otwarty bar, macie do dyspozycji kajaki, jest jeden rowerek, cztery, trzyosobowy, w sensie taki dwu plus bagażnik, a do katamaranu doczepiają zjeżdżalnię plastikową. Fenomenalne, największa frajda dla dorosłych. Polecam zjechać każdemu. Wycieczkę serdecznie polecam. Generalnie wyspa jest o wiele moim zdaniem subiektywnym ładniejsza niż Kocie. Musicie to zobaczyć, musicie tam spędzić czas. Coś pięknego, woda spokojna, można posnurkować, można sobie posiedzieć na plaży, poleżeć, popić drinki lub podpoczywać, co tylko zechcecie. Zamieszczę link do Raula profilu facebookowego w opisie. Jedyne, co jest takim mankamentem tej wycieczki, to to, że ta plaża jest podzielona na takie pasy, powiedziałbym jak u nas w pola na roli wydzielane, że jedna firma ma tylko kawałek plaży dla siebie, natomiast my troszkę nielegalnie przeszliśmy na dalsze, aby pokazać Wam, jakie to jest piękne miejsce. Ciężko powiedzieć coś więcej o tej wycieczce, gdyż jest to typowo wypoczynkowa wycieczka. Natomiast w celu ochrony danych osobowych, a przynajmniej wyglądu, pozwoliłem sobie zamazać twarze osób, które nie mają okularów na nosie.
Czas zakończyć tą piękną przygodę, więc zbieramy się na katamaran i ruszamy w drogę powrotną. Na katamaranie w drogę powrotną oczywiście jest wielka impreza, potańcówka, super zabawa, natomiast nie wstawiam filmiku, zostawię to dla tych, którzy byli. Dzięki, że byliście tego dnia ze mną i do usłyszenia.